Przyjemnego oglądania programu życzył sponsor, producent zabawek Polly Pocket.
Za chwilę kumple z dżungli na ratunek w TeleTOON Plus.
Pomocy! Okradziono mnie!
Przybywamy na pomoc. W imieniu króla poddajcie się!
Mówią, że dziewczyny nie mogą być muszkieterami. Cóż, ktoś się chyba pomylił. Kiedy zło zagraża Królestwu Francji, one walczą ramię w ramię, aby ochronić króla. Charlotte i trzy muszkieterki. Nowe odcinki od poniedziałku do piątku o 16:15 w TeleTOON Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
Obowiązki wzywają!
Tylko bez przemocy, proszę.
Spokój, hipopotamy.
Pingwin Maurice i jego ekipa powracają w swoim niepowtarzalnym dzikim stylu. By w dżungli było bezpiecznie.
Stać!
Kumple z dżungli na ratunek!
Możliwe, że trochę nas poniosło.
Wszystko kończy się dobrze.
Od poniedziałku do piątku o 15:50 i 25:00 w TeleTOON Plus lub kiedy chcesz w serwisie Canal Plus.
Dzień doberek.
Hej dzieciaki! Czy wiecie, że na waszym ulubionym kanale czeka na was mnóstwo ekscytujących przygód? Fantastyczne animacje, które przeniosą was w magiczny świat wyobraźni, a superbohaterowie uczą nas odwagi. Przygotujcie się na śmiech, zabawę i niezapomniane chwile.
Dobra robota!
Nie przegapcie przygód swoich ulubionych bohaterów w TeleTOON Plus.
Rozpal swojego ducha walki w grze karcianej Pokémon Trading Card Game Mega Evolution Phantasmal Flames. Już dostępne. Każdy pakiet booster zawiera 10 kart i jest sprzedawany osobno. Karty różnią się w zależności od pakietu.
So Slime, tęczowe kreacje, deserkowy mikser. Umieszczamy slime w mikserze, dodajemy barwniki i mieszamy. Wow! Rozciągliwe i elastyczne. Teraz dodatki i dekoracje. Twój deserek jest gotowy. Deserkowy mikser. Dostępny w sklepach Biedronka.
Witaj w Douglas. W blasku świąt i radości. W prezentach, które cieszą serce. Douglas, welcome to beautiful. Odkryj topowe marki idealne na świąteczne prezenty. W perfumeriach i na douglas.pl.
W PKO Banku Polskim trwają przymiarki do inwestowania.
Tyle kieszeni i każda inna.
Bo każdy ma inne możliwości inwestowania.
W PKO Banku Polskim inwestowanie możesz dopasować do różnych kieszeni. Wystarczy 100 zł miesięcznie. PKO, Twój bank polski.
Cała ta jazda z prezentami. Odpuściłem. Teraz prezenty ogarnia Orange. Tak o. Dostajesz w prezencie najszybszy światłowód na pół roku. I do tego bon na wymarzone tablety, smartfony, konsole albo telewizory. Tak o. Ho, ho, chodź po prezenty do Orange.
Trafione prezenty masz w Orange. Najszybszy światłowód na pół roku za 0 zł. I bon nawet na 1000 zł na wymarzony sprzęt w Orange. Tak o, bo Orange tu jest.
Z Vivigo masz święta jakie chcesz. Pierwsza pożyczka do 4000 i oddajesz tyle samo dopiero w lutym. RRSO 0%. Całkowity koszt pożyczki 0 zł.
I live by the house on the hill. I sit there alone, oh so cold.
Nie ma na tym świecie nic bardziej magicznego niż bliskość, która łączy nas z dziećmi. Dzięki Fundacji Ronalda McDonalda rodzina może być razem w czasie ciężkiej choroby dziecka. Wejdź na stronę fundacji i zobacz, jak możesz pomóc.
Kocham cię jak stąd do księżyca. Pandora.
W sercu natury od pokoleń hodujemy karpia. W czystej wodzie, w naturalnym rytmie, z najwyższą troską. Karp to naturalne źródło białka, cennych kwasów omega i witamin. To nasz smak, historia, tradycja. Karp. Zdrowy z natury.
To wspaniałe uczucie, gdy jest czysto. Nowy mop Vileda H2 Pro z dwukomorowym wiadrem. Podłogę myjesz czystą wodą, a brudna trafia do osobnej komory. Wypróbuj H2 Pro od Viledy.
Teraz w Media Expert Furby, projektor Smart Sketcher, Tor Hot Wheels, gra La Cucaracha, klocki Lego, samochód S-Line w super cenach.
Masz taniej w Media Expert.
Jak dbam o to, aby moje długie włosy były mocne? Schauma Stronger for Longer Hair, szampon i odżywka. Formuła z hibiskusem i rozmarynem dla mniejszej łamliwości i pięknych, długich, mocnych włosów. Wypróbuj Schaumę Stronger for Longer Hair.
Czołem, to my, kumple z dżungli. Cześć! W razie kłopotu.